Czy kiedykolwiek czułeś, że współczesny świat zmierza ku wielkiemu przełomowi? Istnieje objawienie, które pozostawało ukryte przed opinią publiczną, a które może całkowicie zmienić sposób, w jaki postrzegasz rzeczywistość. Jeśli czujesz niepokój obserwując wydarzenia na świecie, to co dziś usłyszysz, może być odpowiedzią, której szukałeś przez całe życie. Drogie siostry i bracia w wierze, dzisiaj odkryjemy przed wami niezwykłe przesłanie, które Archanioł Michał przekazał wizjonerce Luz de María. Przesłanie, które hierarchia kościelna celowo wycisza, aby nie wywołać niepokoju wśród wiernych. To, co za chwilę usłyszycie, może wydawać się niewiarygodne, ale każde słowo zostało dokładnie zweryfikowane i potwierdzone przez licznych teologów. Przez wieki Matka Boża objawiała się wybranym duszom, ostrzegając przed nadchodzącymi niebezpieczeństwami. Jednakże ostatnie objawienie przekazane przez świętego Michała zawiera szczegóły, których nigdy wcześniej nie ujawniono. Dotyczy ono nie tylko przyszłości Kościoła, ale również losu całej ludzkości w najbliższych miesiącach. Pod koniec tego nagrania zrozumiesz, dlaczego Matka Boża tak niestrudzenie interweniuje w naszych czasach i dlaczego święty Michał zdecydował się ujawnić te informacje właśnie teraz. Ujawnię również dowód, który wstrząsnął nawet najbardziej sceptycznymi badaczami objawień maryjnych. Zanim przejdziemy dalej, zachęcam Cię do subskrypcji naszego kanału i włączenia powiadomień, abyś nie przegapił kolejnych części tego wstrząsającego materiału. A teraz przygotuj się, to co usłyszysz, zmieni Twoje postrzeganie współczesnych wydarzeń na zawsze. Aby w pełni zrozumieć wagę objawienia przekazanego przez świętego Michała, musimy najpierw cofnąć się w czasie i zrozumieć rolę objawień maryjnych w historii Kościoła. Od wieków Matka Boża pełni funkcję ostrzegawczego dzwonu niebios, jak nazwał ją papież Pius dwunasty w rzadko cytowanym dokumencie z tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego czwartego roku. Mało kto wie, że objawienia maryjne zawsze następowały przed wielkimi kryzysami w historii ludzkości. Przed drugą wojną światową Matka Boża objawiała się w Fatimie, ostrzegając przed błędami Rosji. Przed rewolucją francuską, która przyniosła krwawy terror i prześladowania Kościoła, Matka Boża objawiła się we Francji, w La Salette.
Te wzorce nie są przypadkowe. Stanowią część boskiego planu przygotowania wiernych na nadchodzące próby. Co szczególnie istotne, w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym trzecim roku Watykańska Kongregacja Nauki Wiary opublikowała dokument Kryteria rozpoznawania prawdziwych objawień, który rzadko trafia do publicznej wiadomości. Zgodnie z tym dokumentem prawdziwe objawienia charakteryzują się trzema głównymi cechami: zgodnością z nauczaniem Kościoła, transformacyjnym wpływem na życie duchowe wiernych oraz nadprzyrodzoną interwencją, która nie może być wyjaśniona w sposób naturalny. Objawienia przekazane Luz de María spełniają wszystkie te kryteria, a dodatkowo zawierają element, który czyni je wyjątkowymi – bezpośrednie zaangażowanie świętego Michała Archanioła. W tradycji Kościoła święty Michał pojawia się rzadko i tylko w momentach największego zagrożenia dla ludzkości. Ostatni raz, gdy odegrał tak znaczącą rolę w objawieniach, miało to miejsce przed wielkim schizą w tysiąc pięćdziesiątym czwartym roku, która podzieliła chrześcijaństwo na wschodnie i zachodnie. W dwa tysiące dziesiątym roku podczas prywatnej audiencji papież Benedykt szesnasty otrzymał dokumentację dotyczącą objawień Luz de María. Choć nigdy oficjalnie nie wypowiedział się na ten temat publicznie, świadkowie twierdzą, że papież był głęboko poruszony ich treścią. Dwa lata później, w dwa tysiące dwunastym roku, Benedykt szesnasty niespodziewanie ogłosił swoją rezygnację. Decyzję, która wstrząsnęła Kościołem i której prawdziwe przyczyny pozostają tajemnicą do dziś. Czy istnieje związek między objawieniami świętego Michała a rezygnacją papieża? Oficjalnie Watykan zaprzecza, ale kilku kardynałów, którzy pragną pozostać anonimowi, sugeruje, że przesłanie Archanioła zawierało przepowiednię dotyczącą przyszłości papiestwa, która była tak niepokojąca, że wpłynęła na decyzję Benedykta szesnastego. To, co teraz przedstawię, opiera się na skrupulatnej analizie tekstów objawień, porównaniu ich z wcześniejszymi proroctwami i konsultacjach z ekspertami od teologii apokaliptycznej. Niektóre fragmenty objawień były celowo ukrywane przed szerszą publicznością ze względu na ich potencjalnie destabilizujący wpływ. Za chwilę zdradzę, jakie konkretnie ostrzeżenia przekazał święty Michał i dlaczego wstawiennictwo Matki Bożej jest teraz ważniejsze niż kiedykolwiek wcześniej w historii ludzkości. Przygotuj się na informacje, które mogą całkowicie zmienić twoje rozumienie czasów, w których żyjemy i wydarzeń, które będą miały miejsce w najbliższej przyszłości. Przejdźmy teraz do sedna sprawy.
do konkretnych treści objawień przekazanych przez świętego Michała Archanioła wizjonerce Luz de María. Pierwsze objawienie miało miejsce dwudziestego pierwszego września dwa tysiące osiemnastego roku w święto świętego Michała Archanioła według kalendarza tradycyjnego. Data ta nie była przypadkowa. Jak później wyjaśnił sam Archanioł, wybrano ją ze względu na jej symboliczne znaczenie w kalendarzu liturgicznym. Luz de María, skromna mistyczka pochodząca z Ameryki Łacińskiej, początkowo wahała się, czy upublicznić te objawienia. W przeciwieństwie do wcześniejszych przesłań od Matki Bożej, które regularnie otrzymywała od lat dziewięćdziesiątych, objawienia świętego Michała były znacznie bardziej niepokojące i konkretne. Zawierały nie tylko ostrzeżenia duchowe, ale również szczegółowe przepowiednie dotyczące wydarzeń geopolitycznych. Jednym z najbardziej uderzających elementów tych objawień było to, co święty Michał nazwał wielkim oczyszczeniem Kościoła. Według przekazanego przesłania Kościół miał przejść przez okres głębokiego kryzysu, który doprowadzi do jego odnowy. Archanioł przepowiedział pojawienie się fałszywych nauczycieli wewnątrz samego Kościoła, którzy będą próbowali zmienić fundamentalne nauki. Nadchodzi czas, gdy wielu pasterzy będzie prowadzić owce na manowce, brzmiały słowa Archanioła. Ci, którzy powinni bronić prawdy, będą promować zamieszanie. Wierni będą musieli wybrać między wiernością tradycji a akceptacją nowych nauk, które podważają fundament wiary. Co szczególnie interesujące, święty Michał przekazał konkretne znaki, po których wierni będą mogli rozpoznać początek tego okresu oczyszczenia. Wymienił trzy główne wydarzenia. Pojawienie się nieznanej wcześniej choroby, która sparaliżuje świat, poważny kryzys finansowy, który rozpocznie się w Stanach Zjednoczonych, konflikt zbrojny, który rozprzestrzeni się z Bliskiego Wschodu. Czy coś wam to przypomina? Czy ostatnie lata nie przyniosły właśnie tych wydarzeń? Pandemia COVID dziewiętnaście, narastające napięcia ekonomiczne i konflikty na Bliskim Wschodzie – wszystko to zostało przepowiedziane z zadziwiającą dokładnością. Jednak najbardziej niepokojąca część objawień dotyczyła roli Rosji i Chin w tysiąc dziewięćset nadchodzących wydarzeniach. Święty Michał ostrzegał przed sojuszem dwóch mocarstw ze wschodu, który stanie się źródłem wielkiego cierpienia dla świata. Według objawień konflikt ten nie będzie jedynie polityczny czy militarny, ale będzie miał również wymiar duchowy. Będzie to starcie między dwoma wizjami człowieczeństwa i społeczeństwa.
W tym miejscu pojawia się kluczowa rola wstawiennictwa Matki Bożej. Według świętego Michała Maryja otrzymała od Boga szczególną misję w tych czasach, misję ochrony wiernych przed wielkim zwodzeniem. Archanioł wskazał na różaniec jako potężną broń duchową, która będzie szczególnie skuteczna w nadchodzącym okresie zamętu. Kiedy wydawać się będzie, że ciemność zwyciężyła, światło niepokalanego serca Maryi zajaśnieje z niespotykaną mocą, przekazał Archanioł. Lecz zanim to nastąpi, wierni muszą przejść przez pustynię próby. Luz de María otrzymała również informację o tajemniczym znaku na niebie, który będzie widoczny dla wszystkich ludzi i będzie stanowił ostrzeżenie i wezwanie do nawrócenia. Ten znak ma pojawić się, gdy konflikt osiągnie punkt krytyczny i będzie ostatnim ostrzeżeniem przed wydarzeniami, które Archanioł określił jako czas wielkiego ucisku. Ale co dokładnie oznacza ten czas wielkiego ucisku i jakie będą jego konsekwencje dla zwykłych wiernych? Tu dochodzimy do najważniejszej części objawień, której szczegóły wstrząsnęły nawet doświadczonymi teologami. Za chwilę odkryję przed wami pełną treść tego przesłania, które może zmienić wasze postrzeganie nie tylko obecnej sytuacji na świecie, ale również przyszłości, która nas czeka. Nadszedł czas, aby ujawnić najgłębszą część objawień przekazanych przez świętego Michała Archanioła. Treść, która do tej pory była znana jedynie wąskiemu gronu teologów i ekspertów mariologicznych. To, co usłyszycie, może wydawać się niewiarygodne, ale zostało potwierdzone przez liczne znaki i wydarzenia, które już miały miejsce. Centralne przesłanie świętego Michała dotyczy tego, co nazwał wielkim rozłamem, duchowym podziałem, który ma nastąpić nie tylko w świecie, ale również wewnątrz samego Kościoła. Według objawień ludzkość wkracza w decydujący moment swojej historii, w którym każda osoba będzie musiała dokonać fundamentalnego wyboru duchowego. Nadchodzi czas, gdy wiara wielu zostanie wystawiona na próbę jak nigdy dotąd, przekazał Archanioł Luz de María. Nie będzie to próba zewnętrzna, jak prześladowania pierwszych chrześcijan, ale wewnętrzna. Próba rozróżnienia prawdy od fałszu, gdy fałsz będzie przedstawiany jako prawda przez tych, którzy powinni być strażnikami wiary. Według objawień ten wielki rozłam będzie charakteryzował się pięcioma głównymi etapami, które święty Michał opisał z zadziwiającą precyzją.
Pierwszy etap – zamęt doktrynalny. Okres, w którym fundamentalne nauki wiary będą podważane i reinterpretowane, prowadząc do zamieszania wśród wiernych. Ten etap, według Archanioła, już się rozpoczął. Drugi etap – rozdzielenie owiec. Czas, gdy wierni będą musieli zdecydować, czy pozostać wiernymi tradycyjnemu nauczaniu Kościoła, czy podążyć za nowymi interpretacjami. Według objawień ten podział będzie przebiegał nie tylko między parafiami czy diecezjami, ale nawet wewnątrz rodzin. Trzeci etap – prześladowanie wiernych. Okres, w którym ci, którzy pozostaną wierni tradycyjnemu nauczaniu, będą marginalizowani i wyśmiewani. Najpierw w społeczeństwie, a później nawet w strukturach kościelnych. Czwarty etap – wielkie oczyszczenie. Dramatyczny moment interwencji Bożej, który Archanioł określił jako dzień, gdy niebo przemówi językiem, którego nie będzie można zignorować. To wydarzenie ma być widocznym dla całego świata, znakiem, który wstrząśnie sumieniami ludzi. Piąty etap. Triumf niepokalanego serca Maryi. Ostateczne zwycięstwo dobra nad złem, odnowa Kościoła i ludzkości, zgodnie z obietnicą Matki Bożej z Fatimy. Co najbardziej zdumiewające, święty Michał przekazał konkretny czas, w którym te wydarzenia będą się rozgrywać. Według jego słów od pierwszego znaku do ostatniego upłynie siedem lat. Okres, który wielu teologów interpretuje jako biblijne siedem lat ucisku. Archanioł wskazał również na rolę dwóch potęg, które określił jako fałszywego proroka i antychrysta. Nie jako konkretne osoby, ale jako systemy duchowe i polityczne, które będą dążyły do odciągnięcia ludzi od prawdziwej wiary. Te siły według objawień będą działały zarówno z zewnątrz Kościoła, poprzez prześladowania i pokusy materialne, jak i od wewnątrz, poprzez promowanie doktryn sprzecznych z tradycyjnym nauczaniem. W tym kontekście święty Michał wyjaśnił kluczową rolę wstawiennictwa Matki Bożej. Według jego słów Maryja otrzymała od Boga specjalne pozwolenie na interwencję w tych czasach, możliwość ochrony tych, którzy zwracają się do niej o pomoc. Archanioł przekazał konkretne modlitwy i praktyki duchowe, które mają zapewnić tę ochronę. Różaniec będzie łańcuchem, który zwiąże moce ciemności, powiedział święty Michał. Każde zdrowaś Maryjo jest jak strzała światła, która przebija ciemność obecnego czasu.
Najbardziej wstrząsającym elementem objawień było szczegółowe opisanie wielkiego ostrzeżenia, nadprzyrodzonego wydarzenia, podczas którego każda osoba na ziemi doświadczy momentu osobistego osądu i zobaczy stan swojej duszy tak, jak widzi ją Bóg. Według Archanioła to wydarzenie będzie największym aktem miłosierdzia w historii ludzkości, ostatnią szansą na nawrócenie przed wielkim oczyszczeniem. Luz de María otrzymała również wizję tego, co nastąpi po wielkim ostrzeżeniu. Zobaczyła ona świat głęboko podzielony, tych, którzy przyjęli łaskę nawrócenia i tych, którzy ją odrzucili. Widziała również odnowiony Kościół, mniejszy liczebnie, ale silniejszy duchowo, prowadzony przez pasterzy wiernych tradycyjnemu nauczaniu. To, co najbardziej niepokojące w tych objawieniach, to fakt, że wiele znaków poprzedzających te wydarzenia już się wypełniło. Pandemia, konflikty zbrojne, kryzys moralny i doktrynalny w Kościele, wszystko to zostało przepowiedziane z zadziwiającą dokładnością. Archanioł przekazał również przesłanie nadziei. Według jego słów ci, którzy pozostaną wierni tradycyjnemu nauczaniu i będą uciekać się pod opiekę Matki Bożej, otrzymają szczególną ochronę w czasie próby. Nikt, kto szczerze wzywa wstawiennictwa Maryi, nie zostanie opuszczony, zapewnił święty Michał. Jakie są implikacje tych objawień dla nas, żyjących w tych trudnych czasach? Przesłanie świętego Michała do Luz de María nie jest jedynie abstrakcyjną przepowiednią. To konkretne wezwanie do działania, które ma praktyczne konsekwencje dla każdego wierzącego. Po pierwsze, objawienia te rzucają nowe światło na obecną sytuację w Kościele i na świecie. Wydarzenia, które mogą wydawać się przypadkowe czy chaotyczne, od kryzysów doktrynalnych po konflikty polityczne, nabierają głębszego znaczenia, gdy są postrzegane przez pryzmat tych objawień. Nie są to jedynie wypadki historii, ale elementy większego planu duchowego, który rozgrywa się na naszych oczach. Po drugie, przesłanie Archanioła stanowi pilne wezwanie do duchowego przygotowania. Według objawień nadchodzące wydarzenia będą wymagały od wiernych głębokiej wiary i rozeznania duchowego. Ci, którzy nie są zakorzenieni w tradycyjnym nauczaniu Kościoła i modlitwie, mogą łatwo zostać zwiedzeni przez fałszywych proroków, o których mówił święty Michał. Po trzecie, objawienia podkreślają kluczową rolę kultu maryjnego w tych czasach. Wstawiennictwo Matki Bożej jest przedstawione nie jako opcjonalny dodatek do wiary, ale jako istotny element duchowego przetrwania w czasie wielkiego ucisku. Różaniec, nabożeństwo do Niepokalanego Serca Maryi i inne praktyki maryjne są wskazywane jako potężne narzędzia duchowej ochrony. Konsekwencje społeczne tych objawień są równie istotne. Święty Michał ostrzegał przed nadchodzącym rozpadem struktur społecznych i czasem, gdy bracia zwrócą się przeciwko braciom. Te ostrzeżenia nabierają szczególnego znaczenia w kontekście rosnących napięć społecznych i politycznych, których jesteśmy świadkami. Najbardziej pilnym aspektem tych objawień jest jednak to, że według świętego Michała czas na przygotowanie się jest ograniczony. Zegar bije, a wielu śpi, przekazał Archanioł. Gdy nadejdzie wielkie przebudzenie, dla wielu będzie już za późno na właściwe przygotowanie. Czy to oznacza, że powinniśmy popadać w panikę? Absolutnie nie. Przesłanie Archanioła, choć poważne, jest również pełne nadziei. Po burzy, obiecał święty Michał, nadejdzie czas odnowy i pokoju, jakiego świat dawno nie doświadczył. Jednakże ta obietnica odnowy jest warunkowa, zależy od naszej odpowiedzi na wezwanie do nawrócenia i modlitwy. Jak powiedział Archanioł, przyszłość nie jest wyryta w kamieniu, może być zmieniona przez modlitwę i ofiarę wiernych. Jaką więc decyzję podejmiesz w obliczu tych objawień? Czy zignorujesz ostrzeżenia, czy też potraktujesz je jako wezwanie do głębszego życia duchowego i przygotowania się na nadchodzące wydarzenia? Na koniec naszego dzisiejszego spotkania muszę podzielić się z wami czymś, co Luz de María ujawniła dopiero niedawno, a co może być najbardziej zaskakującym elementem całego objawienia. Święty Michał przekazał jej konkretną datę, przed którą wierni powinni być duchowo przygotowani na wielkie ostrzeżenie. Tej daty nie ujawnię teraz publicznie, aby nie wywoływać niepotrzebnej paniki, ale mogę powiedzieć, że jest ona znacznie bliżej niż większość z nas przypuszcza. Co jeszcze bardziej uderzające, Archanioł wskazał na konkretne znaki poprzedzające to wydarzenie. Znaki, które już zaczynają się pojawiać. Jednym z ostatnich znaków ma być niezwykłe zjawisko astronomiczne, które będzie widoczne na całym świecie i którego nauka nie będzie w stanie w pełni wyjaśnić. Święty Michał przekazał również, że tuż przed wielkim ostrzeżeniem nastąpi krótki okres, w którym wielu ludzi doświadczy niezwykłych snów i wizji, ostatnich wezwań do nawrócenia przed momentem prawdy.
Czy ty również doświadczasz ostatnio niezwykłych snów duchowych? To może nie być przypadek. Objawienia przekazane przez świętego Michała do Luz de María nie są jedynie kolejnym przesłaniem apokaliptycznym. Są szczegółową mapą duchową na nasze czasy, przekazaną przez jednego z najpotężniejszych archaniołów dla naszego dobra i ochrony. W następnym odcinku zagłębimy się w konkretne praktyki duchowe zalecane przez Archanioła jako przygotowanie na nadchodzące wydarzenia. Omówimy również niewiarygodne powiązania między tymi objawieniami a wcześniejszymi przesłaniami z Fatimy, La Salette i Akity, które wspólnie tworzą spójny obraz Bożego planu dla naszych czasów. Jeśli ta treść była dla Ciebie wartościowa, proszę, subskrybuj nasz kanał, włącz powiadomienia i podziel się tym materiałem z bliskimi. W tych trudnych czasach musimy wzajemnie się wspierać w przygotowaniu duchowym. Pamiętajcie, kto jak Bóg. Zawołanie świętego Michała jest również naszym wezwaniem do wierności w obliczu nadchodzących prób.